Siema, tutaj Kratos 311.
I Ciemak 1, 2, 2. No to co, planujemy epicki skok. Pokaż mi tą górę.
No, góra jest w miarę duża. I Ciemak chce z niej skoczyć. Już sobie nawet przygotował tam takie jakby skocznie. I tak, ta góra jest taka wysoka, a <laughs> wygląda na płytką.
A właśnie.
Więc no taka płytka jest, że tego, że może Maciek nie trafić i...
No.
O, fuck!
Podejście trzecie. Tym razem użyję speedu, który jest dostępny na becie 1.8.
No a ja będę chodził lepiej na kucaka, żeby stąd nie spaść znowu.
Wersja próbna.
I tym razem nie trafię w tą wysepkę. Proszę ja ciebie.
Dobra. 3, 2, 1, lecę.
Dawaj, leć, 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 leć. Na speedzie i wyskok! Leci!
Piękne, jestem.
Świetne lądowanie, yeah!
Żyję.
No to kończymy ten materiał.
Czekaj, widzisz mnie, widzisz?
No widzę, dobra, kończymy ten materiał.
Czekaj, pomacham ci jeszcze.
No, siema.
Edzie ta.
Yeah.
Dobra. Podejście drugie. Lecę. Ła, fuck, ła, ła, nie.
Ale gleba! A!
A, nie żyję.
<laughs> Taki fail!
Znowu.
Łe, ja też spadłem!